Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, kiedy zastanawiałem się, o czym dzisiaj mówić do Was, to uświadomiłem sobie, że siedemnastego września to jest kolejna rocznica napaści Związku Sowieckiego na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. A jest to ważna rocznica, albowiem nie tyle ponieśliśmy straty fizycznej masie narodu, nie tyle w wymiarze materialnym i nie tyle w wymiarze kultury, ile w tym, że wrogowie Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku uderzyli w kulminacyjne wydarzenie zbawcze, jakim jest ofiara krzyżowa Chrystusa naszego Zbawiciela, która dzieje się na przestrzeni ponad tysiąca pięćdziesięciu lat w Polsce. Uderzyli w to, o czym pisał Słowacki, że Polska narodziła się ze łzy Chrystusowej na Golgocie, z tej łzy, która była wylana nad narodami i stała się przez to siostrą ukrzyżowanego. Oto najgłębszy wymiar naszej historii, rozpoczętej w momencie chrztu księcia Mieszka Pierwszego, w który to moment uderzył nasz wróg. Ilekroć zagłębiam się myślą w dzieje Polski, tylekroć podziwiam, jak owocowanie tej tajemnicy krzyża naruszonej przez wroga w życiu narodu przyniosło przeobfity plon. I jak odczytanie przez naród Ewangelii należy do najszlachetniejszych w świecie. I pozwólcie, że dzisiaj sięgnijmy do tej duszy narodu, którą jest polskość, oparta na filarach wyrosłych z Chrystusowego chrztu. Najpierw odczytaliśmy, że na drzewie krzyża zawisło życie. Jak to śpiewamy, lecz z tej śmierci życie tryska. A zatem przez wieki głosimy, że życie jest darem Boga, wywodzi się z Niego jak ze swego źródła.
A zatem bronimy ludzkiego życia, zwłaszcza najsłabszych, od pierwszego jego momentu. Ono nie podlega ustawom ludzkim, chyba że ochronnym. I choć dziś szacunek dla życia pod wpływem obcych myśli z piekła rodem zmalał w ojczyźnie, to tajemnica Boga żywego objęła naszą kulturę i religię. Wszystko to więc, co niszczy życie, jest zaprzeczeniem Boga i negacją narodu. Więc ci wszyscy, którzy sprawują władzę w Polsce, winni dbać, by przez ich rządy wypełniała się wola Boża, a potem dopiero inne sprawy. Tak jak to się modlimy w Ojcze Nasz, najpierw wołamy: bądź wola Twoja, a potem dopiero chleba naszego powszedniego dawaj nam na każdy dzień. A za takie dobro duchowe Pan Bóg wynagradza narodowi i ziemską pomyślnością. Pan Jezus wszedł do chwały zmartwychwstania przez ofiarę krzyża, by każdy, kto idzie tą drogą, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Kolejne więc znamię polskości uczy, że dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka, uczynił obrazem swej własnej wieczności. Ta idea nieśmiertelności w ojczyźnie stała się podstawowym motorem życia tu na ziemi. Życie wieczne rozświetla mi dzieje, jest źródłem moralności, odwagi, męstwa, sensu pracy, dążenia do wielkości. Nad nami jest Królestwo wieczne i do niego idzie się przez ziemię polską, przez życie po polsku, w obecności Polaków. Jako Polak jestem związany z męką, śmiercią i zmartwychwstaniem Chrystusa. On, Chrystus, jest zasadą narodzin, życia, działania, przeszłości i przyszłości. Szczególnie krzyż Chrystusa, którego nie da się ominąć w drodze do nieśmiertelności, staje się niejako prawem do życia narodu. Odrzucić krzyż To odrzucić człowieka. Chrześcijaństwo i polskość spotkały się razem w wierze w człowieka. Gdy nie brakło nurtów w historii, które zwątpiły o człowieku, przekreślały go jako swoiste zło, to polska kultura ześrodkowała wszelką rzeczywistość stworzoną w człowieku. My widzimy w nim najwyższą wartość, bowiem Słowo Boże przyoblekło się w ludzkie ciało dla człowieka i dla człowieka życie zawisło na krzyżu. Więc zawsze w kulturze naszej chodziło o jedno. Osoba ludzka jest sensem państwa, społeczeństwa, religii i kultury. I z tej skarbnicy zaczerpnął Jan Paweł drugi, kiedy powiedział, że człowiek jest drogą dla Kościoła. I tak powinno to pozostać. Nie ulegać tym obcym myślom, które wątpią o człowieku, nie uchwalać ustaw i praw dla zwierząt, dla psów, dla kotów, dla roślin, dla drzew, dla głupiej ekologii, a poniżać człowieka, bo to jest przeciwne naszej kulturze. Kontynuacją śmierci i zmartwychwstania Chrystusa jest oczekiwanie apostołów w wieczerniku na obiecanego przez Mistrza Ducha Świętego. I jest tam Matka Jezusa, trwająca w tym familijnym gronie na modlitwie o tego, który zstąpił już na nią i z którego mocy poczęła Syna Bożego. I teraz Duch Święty ma zstąpić na tę rodzinę apostołów, by z nich narodził się święty Kościół. Jego wiew będzie w tym Kościele, by w każdym narodzie kształtowała się rodzina, ów pierwszy zarodek Kościoła. I tak też od początku naszego chrześcijaństwa tworzy się domowe ognisko, kultura domowa, idea świętości rodzinnej, cześć dla rodziców, wspólna modlitwa. Małżeństwo staje się sakramentem.
A w związku z tym wzrasta szybko cześć dla kobiety, jej znaczenie i rola, zwłaszcza w życiu domowym. Ona strzegła świętości ogniska rodzinnego, prowadziła wychowanie społeczne i religijne. Dzieciom wpajała miłość do ojczyzny, a poza domem była opiekunką słabych, biednych, twórczynią poezji życia. To niech sobie te głupie feministki zapamiętają, czym jest kobieta w naszej kulturze. Rozwija się dzięki niej kultura domu, szlachetnieją obyczaje rodzinne, doskonaliła się architektura bytu rodzinnego. Słowem, dzięki kobiecie istniał pełny dom polski. A rozszerzeniem owego ogniska domowego jest Rzeczpospolita jako dom wielu narodów. Jest to jakieś ziemskie urzeczywistnienie owej niebieskiej Jerozolimy, ukazanej nam przez świętego Jana Apostoła. Miasto, gdzie lampą jest Chrystus, do którego przez dwanaście bram wchodzą wszystkie narody. I tak też Polska od zarania stanowiła królestwo pluralistyczne, złożone z różnych nacji, wyznań, języków, plemion. Z ciekawością i gościnnością przyjmowano szczepienie na pniu polskim społeczności całej ówczesnej Europy i ludów prześladowanych u siebie za przekonania. Tu Polakiem było się przede wszystkim przez to, że było się człowiekiem w kraju polskim. A dzięki temu otwarciu ducha polskiego na realizację królestwa ludzi przez wielość, narody w Polsce znajdowały wiele ze wspólnego domu, a królestwo ubogacało się duchowo, umysłowo, kulturalnie i społecznie. Kolejny rys życiodajnej tajemnicy krzyża ujaśnia nam Pan Jezus, gdy mówi o swoim wywyższeniu na krzyżu. A ja, gdy nad ziemię wywyższony będę, przyciągnę wszystkich do siebie. I myśl polska to pragnienie Pana Jezusa odczytała w sposób oryginalny. Odkąd stała się Polska chrześcijańską, wie, że ma zanieść zbawienny krzyż innym narodom, by skąpały się w łasce zbawienia i weszły na wyższy poziom kultury i cywilizacji.
I najlepiej widać to na przykładzie Unii Litwy z Polską. Podczas gdy Krzyżacy mieniący się zakonem Najświętszej Maryi Panny nic nie dali z macierzyństwa wiary chrześcijańskiej, lecz wysysali żywotne soki z narodów pogańskich, to Polska niespotykaną wówczas drogą unijności stopniowo obdarzała Wielkie Księstwo Litewskie tymi prawami, które stanowiły jej fundament, by wreszcie na zasadzie równi z równymi, wolni z wolnymi stworzyć w Unii Lubelskiej Rzeczpospolitą obojga narodów. Naród pogański został wszczepiony w ramiona Chrystusowego krzyża. Oczywiście wiekopomną zasługę ma tutaj święta królowa Jadwiga. Jak Maria stała pod krzyżem się matką dla Kościoła, tak Jadwiga stała się pod wawelskim krzyżem matką chrzestną pogańskiej Litwy. Wypełniając wolę Jezusa z krzyża, przyciągnę do siebie wszystkich. Podobnie w historii chciała to uczynić monarchia austro-węgierska, potem Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, ale już bez tego ciepła ogniska domowego. W naszych czasach usiłowała to uczynić nieboszczka Unia Europejska, ale nie uczyni, bo brak w niej świętych przywódców, a poza tym spoza listka figowego Unii wygląda łeb niemieckiej hydry. Z krzyża króla wznoszą się znamiona. Królestwo więc pojmowali Polacy jako służbę dla dobra wspólnego. Stąd władca, pomazaniec pański, dany jest przez Boga dla obrony Kościoła, dla stróżowania nad narodem, dla obrony pokoju, dla spełnienia się praw i sprawiedliwości wobec słabych, uciśnionych, nędzarzy, sierot. Król jest dla. Według słów Chrystusa przyszedłem, aby służyć. I taki władca według kroniki Galla Anonima ma dzierżyć Królestwo Polskie ku czci Boga i dla zbawienia narodu. Ma być ojcem ojczyzny, w razie potrzeby poświęcającym swe życie, głównym inspiratorem tworzenia Polski wielkiej, dobrej, szczęśliwej i pięknej.
A w razie wykroczeń podlega pokucie jak każdy chrześcijanin. Jak to było za czasów świętego Stanisława Szczepanowskiego i króla Bolesława Śmiałego. I w ten sposób powstał obraz władcy jako pierwszego chrześcijanina, który razem z Kościołem służy narodowi. Niech sobie to zapamiętają rządzący. Następną myśl Chrystusa: nikt nie ma większej miłości, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, wypiastował w narodzie Kościół katolicki. Gdzieś tam w czasach, gdy Kopernik, którego rocznicę obchodzimy okrągłą, rozpoczynał studiowanie na wschodnich kresach, pojawiła się śmiertelna potęga turecka, będąca stałym zagrożeniem dla chrześcijańskiego świata. I wówczas naród zaczął się kształtować w dwóch szkołach. Jedna szkoła to Uniwersytet Krakowski, a druga to pole bitew w obronie wiary i swobody. Na uniwersytecie oświecał się umysł, w walce z barbarzyństwem hartował się i uświęcał charakter. I w końcu zespoliło się to w oryginalnej kulturze sarmackiej, wyrosłej z wiary, że oto opatrzność postawiła Polaków na straży wiary i wolności jej wyznawania. I naród ma bronić tej wolności i wiary przed pochańcem, jak Sobieski, pod Wiedniem, i przed tymi, którzy mieniąc się chrześcijanami, gwałcili ludzkie sumienia według zasady cuius regio, eius religio. I przytoczę tu przykład obrony wolności wyznania jako zasady polskości. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku poselstwo polskie przybyło do Paryża po króla Henryka Walezego. Tłum wypełnił szczelnie katedrę Notre Dame, gdzie Henryk miał zaprzysiąc warunki polskie, wśród których istniał paragraf gwarantujący Rzeczypospolitej swobodę wiary, sumienia i słowa. Akurat była to rocznica rzezi Hugonotów, czyli nocy świętego Bartłomieja, którą Paryżanie hucznie obchodzili. I Henryk usiłował ten punkt o wolności religii usunąć.
I wówczas Jan Zborowski, jeden z posłów, rzucił księciu w oczy: Si non jurabis, non regnabis. Nie zaprzysiężesz, nie będziesz królował. I to na oczach ciżby wypełniającej katedrę. Ugiął się król i prawo do wolności sumienia zostało uszanowane. Nauczono tych Europejczyków, jak się broni wiary i wolności jej wyznawania po polsku, zadziornie. No porównajmy z dzisiejszymi czasami. Szkoda mówić. <laughs> Ani zamiłowania do książki, ani odrobiny zadziorności. Tylko przepraszamy wszystkich wokół, wypełniamy dyktaty o tolerancji biurokratów europejskich. Miast Jakub Zborowski nauczyć ich moresu. Mówisz do nas, Polaków, to z rewerencją, mocium panie. Przypomina się nieśmiertelna scena z obrony Jasnej Góry. Spotkanie Sarmaty, Kmicica z podłotą Kuklinowskim. Gdy ten obraził klasztor jasnogórski, to dostał wpysk od Kmicica i na dół się pokocił. A dzisiaj Kuklinowskich pełno, a Kmiciców ani na lekarstwo. To przeczytałem wczoraj, że została zdemolowana kaplica na lotnisku w Balicach w Krakowie przez jakiegoś pijanego człowieka. I nic. Wczoraj oglądałem plakat z miasta Łodzi, gdzie jest wystawione: Kościół jest jasny wtedy, gdy płonie, i palący się kościół. Zachęta do niszczenia kościołów. I nic. Nie ma Kmicicy. Są tylko podli kuklinowscy. A szef rządu polskiego tłumaczy się przed jakimiś siuśmajtkami w Parlamencie Europejskim. A głowa państwa i Sejm przyjmować muszą jakieś szemrane masoństwo, które nas chce uczyć, jak mamy żyć i postępować. Dzisiaj patrzymy na tarczę zegara historii i zaglądamy w nasze serca i pytamy, czy buduje się naród, czy dalej stanowi wspólnotę uczestniczenia w życiu Bożym przez Chrystusa. Co trzeba pokonać, by iść za Chrystusem? Co rozwinąć?
I czerpiąc z tradycji, która nie jest przemijaniem, jak to dzisiaj mówi papież, lecz samokontynuacją narodu, mam jako Polak rozwijać w sobie wyższe ideały, honor, szlachectwo, poczucie godności, niepoddaństwo, świętość życia, pojednanie, prawdę, odwagę, fantazję, uwrażliwienie na przyszłość. A rzecz jest bardzo trudna, bo ciągle jeszcze panoszy się zbrodniczy zamysł, by zniewolić naród, bądź do republiki, bądź do landu europejskiego, a ostatnio do kalifatu i pozbawić samodecyzji, wyśmiewać jako wsteczną, skazaną na zagładę w Polsce politykę związaną z religią katolicką i moralnością chrześcijańską, czyli z wielką Polską. A inny zamysł dochodzący do głosu to jest taki, by zająć duszę polską wyłącznie problematyką gospodarczą, ekonomiczną, choćby wolności, którą osiąga się przez szczęście doczesne, przez dobrobyt, przez przekształcanie świata doczesnego z pominięciem Chrystusa. A przecież tradycja nasza powiada, że wolność wykuwa się przez krzyż, wyrzeczenie, ascezę, ofiarę. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus przez krzyż i nie ma innej drogi. Jakżeż nam brakuje dzisiaj ludzi, którzy by mieli coś z postawy człowieka świadomego, że przed nami idzie król, niosąc krzyż zbawienia. A my, wierząc temu, mamy iść mężnie za nim przez to, co teraz Polskę stanowi, a nie ubliżać naszej dziejowej misji ucieczką przed krzyżem. Jakżeż nam brakuje takiego człowieka w narodzie i niestety w Kościele. A tylko ktoś taki jest w stanie zachowywać się wobec państwa i narodu, jakoby wobec związków wiecznotrwałych, bo wie, że jako człowiek winien patrzeć poza własny zgon i wierzyć w nieśmiertelność, bo z tego rodzi się poczucie odpowiedzialności wobec następnego pokolenia, które ma zacząć pracę tam, gdzie my skończyliśmy, opracowywać dany nam dział życia narodowego. I w ten sposób wytwarza się Ofiarna skłonność do poświęceń dla ojczyzny, wzrasta uczucie uszlachetniania czynów, eliminuje się praktykę myślenia wyłącznie o swoich osobistych czy partyjnych, jak teraz podczas wyborów, sprawach według zasady ubi patria ibi bene. Tam ojczyzna, gdzie jest dobrze. Jednym słowem, chodzi o to, by w życiu narodowym pomniejszała się suma zła, a powiększała się suma dobra. I idzie też o to, by służyć ludzkości bez najmniejszego ustępstwa z istoty naszej kultury narodowej. Bo i do naszego narodu odnoszą się słowa świętego Jana Chrzciciela: prostujcie ścieżki Pana, przygotujcie drogę dla Niego, aby gdy ponownie przyjdzie, zastał was czuwającymi w swej historii doczesnej, bo On jest jej Panem.